Moi kochani, dzisiejsza uroczystość Wniebowstąpienia, te teksty, które przed chwilą słyszeliśmy, one wskazują na sytuację w historii Kościoła, w historii świata, kiedy czas tej fizycznej obecności Jezusa na ziemi dobiegł końca. Oto jesteśmy świadkami rozstania Jezusa ze swoimi uczniami. Ostatnie słowa pożegnania, ostatnie dyspozycje i wreszcie ta chwila, o której słyszymy, że uniósł się, uniósł się w ich obecności w górę. Tak ten moment przedstawia autor dziejów apostolskich, a ewangelista Łukasz dopowie, że został uniesiony do nieba. Usłyszeliśmy także o obłoku, który, który zabrał go im sprzed oczu. Być może, że cała ta te teksty, ta sceneria, o której słyszeliśmy, być może, że te zrodziły, czy na kanwie tych, na kanwie tych jakby słów możemy przypuszczać, że Jezus ze swoimi uczniami rozstał się, wstępując do nieba, i to miejsce pobytu Boga utożsamiane jest nieustannie ze słowem niebo, a niebo z kolei, niebo z kolei jest utożsamiane z tym tronem Boga, który jest, który jest u góry, ponad nami, ponad naszymi głowami. Bo no, skoro Jezus wstępuje do nieba, a się unosi, to jakby przez całe wieki naturalnie, że odczytywaliśmy, że to gdzieś tam w górze. Dziś, kiedy nauka o wszechświecie jest tak bardzo zaawansowana, przestaliśmy tak jakby Boga szukać w chmurach. Ludwik Pasteur, wybitny uczony z dziedziny mikrobiologii i chemii, ten, którego znamy jako twórcę, twórcę penicyliny, on wyraził się w ten sposób. Trochę wiedzy oddala od Boga. Dużo wiedzy przybliża do Boga na Boga.
I jakby doświadczenie to potwierdza. Kiedyś nasi dziadkowie, może rodzice, czasami bardzo surowo wychowani, bardzo doświadczający takiej surowej lekcji życia, bez żadnej teologii, wiedzieli, że Pan Bóg jest i Panu Bogu należy się cześć, Pan Bóg, Panu Bogu należy się szacunek. Nie rozprawiali, nauczyli się pacierza i ta wiara była prosta, konkretna. Pan Bóg był. Później człowiek zaczął zdobywać trochę wiedzy i wydaje mu się, że już, już jest tak mądry. Idzie do technikum, niektórzy pokończyli studia, przeczytał może e, parę książek, kilka egzaminów zdał. Już wydaje się, że jest najmądrzejszy, wraca e, i jakby trochę z przekąsem, przynajmniej żalu, e, opowiada, że Pana Boga nie ma, no bo przecież, no bo przecież gdzieżby On był, skoro nauka tego nie jest w stanie udowodnić. I trochę też z takim doświadczeniem, z takim przeświadczeniem, jako argument czasami zdarzało się, czy zdarza, kiedy mamy przecież astronautów, co byli w kosmosie. Juri Gagarin rzekomo miał powiedzieć: byłem w niebie, byłem w kosmosie, Boga tam nie widziałem. Tak mówiła propaganda. Jego, jego przyjaciel mówił, zaprzeczał temu, że on tych słów nie wypowiedział. I mm, chcę tutaj powołać się z kolei, to powiedział, nie powiedział, natomiast o czym mówi nasz Mirosław Hermaszewski? Mówię nasz. Mirosław Hermaszewski mówi o, o cudownym takim doświadczeniu. On mówi, że ten widok, ta harmonia, ta estetyka, te kolory, gwiazdy, których jest nieporównywalnie więcej niż widać jest z ziemi. Mówi, to jest coś nieprawdopodobnego, to jest takie doświadczenie. On mówi na, na pograniczu, mówi filozofii, mówi, gdzie człowiek w pokorze staje i mówi, gdzie w tym całym wszechświecie człowiek, jakiś mały człowiek, mówi, i wszystko wskazuje na to, mówi Hermaszewski, że on jest. Że on jest. Można sobie tę wypowiedź znaleźć, króciutki filmik dwuminutowy na YouTubie.
gdzie z pełnym takim przejęciem Hermaszewski opowiada i wspomina tamto doświadczenie, które bardzo mocno, mówi, zapisało mu się ten obraz, bardzo mocno zapisał mu się w pamięci. A więc to jest, czy ten już ogrom wiedzy, duża wiedza sprawia, że człowiek pokornieje. Znamienne jest to, że niewierzącymi wśród naukowców, wśród naukowców są tacy, to są humaniści. Natomiast wszystkie języki ścisłe, przedmioty ścisłe, matematycy, fizycy, są ludźmi na ogół wierzącymi. Wybitni profesorowie są na ogół ludźmi wierzącymi. Tam, gdzie nie ma teoretyzowania, nie ma bujania takiego słowotoku, ale gdzie jest konkret, są liczby, są wyliczenia, są, jest zachwyt nad nieprawdopodobnym porządkiem we wszechświecie, w świecie, we wszechświecie, w liczbach. I potrzeba nam chyba takiej wrażliwości, potrzeba nam odkrywać tę wrażliwość w sobie. Ja nie mówię, że nie ma, czy nie mamy, nie jesteśmy wrażliwi. Jesteśmy, ale to jest bardzo specyficzna wrażliwość. Gdzieś takie doświadczenie w pracy ze w szkole pokazuje, że jesteśmy tak wychowywani, żeby się rozczulić i żeby, żeby mieć wzgląd na cierpiące w schronisku zwierzaczki. Młodzież bardzo chętnie się angażowała w rozmaite zbiórki karmy na, na, przy, przy różnych tam okazjach do schroniska. To świadczy o pewnej wrażliwości. Dzisiaj widzimy kogoś tam w swojej wrażliwości z ziemniakami w hospicjum. To też takie znamienna wrażliwość. Ale idzie o inną wrażliwość. O taką, gdzie potrafisz usiąść na łące i zachwycić się tymi kwiatami, jakimś zachodem słońca, tym motylem, który przelatuje, nad morzem, tą, tym bezmiarem, bezmiarem wód, czy w górach potęgą. I, i trzeba, trzeba takiej wrażliwości, o której mówi Hermaszewski, to wszystko budzi w takiej pokorze podziw, że Gdzieś tam jest ten, ten, który to wszystko stworzył. Nie potrafimy sobie tego tak po ludzku wytłumaczyć ani wyobrazić, bo i sam Jezus mówi, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. I obyśmy z każdym dniem, z każdą chwilą takiej właśnie wrażliwości szukali, taką w sobie wrażliwość z Bożą pomocą, z Bożą łaską.